Siema, z tej strony Adamus i dzisiaj przyszedł czas na kolejny odcinek z serii Happy Wheels. Rozpoczynamy od Awesome Ball Throw. Bierzemy pana Pogo, mój ulubieniec. I tak, na pewno nie możemy mieć poziomu Justin Bieber, mamy śmierć! <laughs> Chyba faktycznie. Co tam? Puste, puste pole. Aha, u góry jest Victory, debilu. Chwila. Sko Spróbuję trafić może... Dobra, nie chce mi się. Victory, mamy Victory, no nie, do def, po prostu nie! Aaaa, what the fuck? Dobra, mamy meteor. A, faktycznie meteor. <laughs> Czemu dzieciak w ogóle to spadł? No, meteor, uwaga. Fuck yeah, fuck yeah. I co, bitch? I co? Obrzucę cię za karę. <laughs> To jest kid throw bardziej, jak dla mnie. Ale tych melonów trzeba się pozbyć, okej. To ja mam ułatwione Victory, jeżeli to się przeturla po meteorze, to mamy to spokojnie wygrane. Trzeba... Dobra, nie wyjdzie mi to, e, muszę je wziąć jeszcze raz. Gdzie spadnie? Tu balls, nieźle, I like balls. No samo mi spadło, widzieliście to chamstwo i jeszcze spadło mi następne. A, to jest... O to chodziło z J B. A, nie, nie lubię tego. A! To jest niemożliwe. Nie wiem, jeszcze raz, ostatni raz próbuję ten level. Nic, okej. I... No widzieliście, to jest, to jest zdecydowanie za mała dziurka, za wysoka dziurka. Po co mi Justin Bieber? Pięknie. Wylostał, wylądował w pustym polu, myślałem, że wyląduje. Widzieliście to chamstwo, wystarczyło w to trafić. Nie trzeba było def, to jest głupi poziom. Yy, nie dziwię się, że mi nie wyszło. Biorę yy, rating, od razu rating, ha. Fuck yeah. Arrogant maniac. Okej. Press space to active, press shift to fire. Ah, motherfuckers! What now? What do we say now? Yo! Bitch! You little bitch! Yo! You want it? Yeah, bitch, man! No? No? So come on. Who is next?
That's over. What the fuck, Santa? Co się dzieje z Santą? Okej, nie ma Santy. Uuu, elfuś ma coś. I teraz pani, droga pani, dostanie pani kilka strzał. Niech pani nie myli z nabojami. Ale mnie jest ciężko zrobić taką serię. Dobra, chyba wystarczy, ją dość ostrzeliłem. Ostrzeliłem Walking Mecha Mark dwa. No, co to mamy? Aha, faktycznie. To walk, press up and down. Okej. <laughs> Fuck yeah. To jest chyba najdziwniejszy level, jaki kiedykolwiek widziałem, ale bardzo fajny pomysł, mi się podoba. Gramy w dziecko nożne? Czy tak, czy ty, czasami mam wrażenie, że ta gra jest lekko sadystyczna, no nie? To mi się wydaje. A wydaje mi się. Nie jest sadystyczna, bardzo ładna gra. To jest Happy Wheels, a nie Sadistic Wheels. Fuck yeah! Wow! No jeszcze może meteor przepchnę. Okej, nie mam pojęcia jaką, jaki, jaką ciężkość ma ta maszyna. Ale naprawdę musi być niezła. Dobra. Pięknie, teraz znowu schodki i będzie koniec tej mapy. Porypanej mapy, jakże porypanej. Ale bardzo fajnej, mi się podobała. Bierzemy Cool for Fix! Czy jakoś tak. Wybacz. Ale giniesz. A myślicie, że zabiję nuba pewnie, co nie? Cieniasy? Teraz go zabiłem. Okej, teraz tylko Top Gun. Ej no! Pozbędę się Top Guna. Hurra! Ała! Brum, jadę ci wpierdolić, jadę ci wpierdolić. Na, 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 na. Chyba mnie też zabili przy okazji. Dobra. Nie chcę się dłużej bawić na tym levelu. Pełny Harper Run. Oh yeah, fucking fucking hell, yeah, wow, yeah. Where we are on a journey, son, but that my...
Wow, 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 wow. Woo! Jestem na mecie, to się liczy. <laughs> Jump up, jump up on the wall. Easy. Okej, padłem na medium, nie jest źle. O, teraz patrzcie, jak łatwo. Jeszcze żyję, bo ruszam rękoma, dobra. Ojej, to było nie fair, dobra, nie bawię się dłużej w to, padłem na medium, to się liczy. dziewięć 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 impossible. You're alive? Vote five stars, I will be alive, bitch, man. Dobra, może nie teraz. Trzeba się tego pozbyć lekko, tak jak widzieliście, co zrobiłem. Wow, meteor tego czegoś śmiesznego się nie spodziewałem. Znowu się trzeba tego pozbyć, tylko ostrożnie. To jest bardzo poważna operacja. Bo możecie wyjebać w pizdu. Okej, przeskoczymy to od razu. Woo! I am alive and I will not want five stars because I don't want it. Yeah! Don't move, please. Okej, dawno nie mieliśmy don't move. Jeżeli to kolejny heart, to nie lubię już. Hearty mi się znudziły. Okej, te, teraz się ruszę i co? I co? Ruszam się. Go faster! No, I don't want slow, I want faster, faster, really faster, really faster, really faster. Because I want faster. Nie, znudziło mi się to. twenty ways to die, no. Cool glass break, oh yeah, I like it, I like glass breaking, oh yeah, give me. Aha, spoko, zapomniałem, jak to się robi. Tak trzeba. Stop it. O, teraz będzie łatwo, bo się nie kręcą. O, tak, się buntujesz. No to dzieciaku, pomożesz mi. Dobra, chyba nie. Good, fuck yeah, Toby Games. Pff, Tobuskus, serio. Tobuskus to jest dla mnie cienias. Widzicie? Co to dla mnie zwykły Tobuskus. PewDiePie już jest trudniejsze.
Rate if you want, okay. I want and I will don't to rate your level. Okej, co my tu mamy? Najprawdopodobniej kolejkę górską. Puściłem! Coś mi się stanie? Dobra, wolę już nie. Wow! I ty myślałeś kiedykolwiek, że jesteś hardcorem? Ten koleś właśnie w tym momencie wystawił nogi na kolejce górs górskiej, trzymając się jedynie za fotel bez żadnych rzeczy do trzymania. I co? Przegrałeś, cieniasie. Hold on. I w tym momencie właśnie przejechałem nogami po kolcach i nic mi się nie stało. Spadły mi ręce, ale fajnie. Okej, to ja mam don't move'a, don't move'a mam, spoko, spoko, dam radę, poradzę sobie z don't move'em, tylko niech się to szybciej ładuje. Uuu! O, fajnie, jestem na miejscu. O, be, pokaż jak się kręcisz, ja słyszałem. Nie, nie. I wygrałem głową o kolce. Ostatni level bierzemy. Wow, yeah. Happy Circle, wolimy Circle od Barczą, sorry. Woo! You dying, bitch. Impossible. Impossible da się załatwić tylko Justinem Bieberem. Happy Wheels King. Teraz wjeżdżamy na Epic. Nuba. Tam mamy win. Okej, za wysoko. Znowu ten Tobuskus, PewDiePie. Ludzie, PewDiePie. Wygrałem w tym momencie, zabijając człowieka, który się nazywał Win. No i cóż, moi drodzy, to było na tyle. Ja was tymczasem zapraszam do komentowania, subskrybowania, złapkowania oczywiście w górę, komentowania Adamus i trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka. Hej!